Your face? Okej.
Oczy me jak diamenty. One pytane bez pytania mienią się. Co? Cześć, witajcie na kanale Książkodzieje. Dzisiaj przychodzimy do Was z wrap-upem. Będziemy przedstawiać Wam książki, które przeczytaliśmy w sierpniu. Marta przeczytała wyjątkowo dużo książek.
Tak, jak na mnie przeczytałam ich całkiem sporo, bo aż 6, w sensie 5 przeczytałam, jedną przeczytałam w audio. Ty z kolei przeczytałeś...
Tak, ja przeczytałem dwie. Tak naprawdę przeczytałem 2,5, trzeciej nie skończyłem, ale o tym wszystkim będę opowiadał w filmie.
Tak, ale oglądajcie koniecznie, ponieważ dla mnie ten miesiąc nie tylko był dobry pod względem ilościowym, ale też jakościowym, więc pokażę Wam dzisiaj tutaj naprawdę prawdziwe perełki. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że nagrywamy ten film po raz kolejny, ponieważ za pierwszym razem, nie wiem, nie było obrazu.
Tak, coś się popsuło.
Tak, był chyba dźwięk, musielibyśmy Wam to puścić w formie podcastu, ale jakby... <laughs>
40-minutowy podcast bez obrazu.
No, aż tyle mówiliśmy.
A tu jednak jest coś pokazywać.
No,
Znaczy pewnie jakby się to tak ładnie obcięło, to by wyszło z 30, ale...
pocięło. Tak, dobra, ale już przejdźmy do książek. Moja pierwsza pozycja to Willa, dziewczyna z lasu. Tą książkę przeczytałam na samym początku. W ogóle na kanale jest cały vlog właśnie z czytania tej książki mojego autorstwa.
Tak, Marta sama nagrywała.
<laughs> Kacper akurat <laughs> nie nagrywał. I mamy tutaj oczywiście historię tytułowej willi, która należy do takiego klanu leśnych ludzi. No i jest właśnie taką jutką, złodziejką, która właśnie zakrada się do osad ludzi, no i właśnie kradnie im przedmioty. Tutaj mamy taką historię, która skupia się na tym właśnie, że Willa trochę za bardzo zbliża się do tych ludzi i zaczyna się zastanawiać, czy oni rzeczywiście są tak źli, no, jak ją tego uczono. Historia jest naprawdę piękna, jest też sporo akcji i naprawdę skradło moje serce. W ogóle Robert Beatty ma też na swoim koncie inne książki, które też chcę przeczytać. Ja Wam tą pozycję bardzo polecam.
Czy Robert Beatty to również mąż pani Beatty?
Nie.
Nie.
<laughs> Nie no, nawet nazwisko jest Beatty przez jedno T.
Inaczej się pisze.
Ale nie, to nie.
Dobra. Ja jestem teraz książki, która Marta pokazuje. Znaczy ja jestem ciekawy pierwszego tomu.
No tak.
Marta już tak wyopowiadała o tej książce, że to jest taka świetna książka.
Tak. Powiem to po raz kolejny. Dlaczego ja tyle czasu czekałam, żeby przeczytać Zdradziecką Królową? Jakby ta książka była genialna. Tutaj wszystko było przemyślane od pierwszej do ostatniej strony. Po prostu akcja, akcja i akcja. Przynajmniej dla mnie. Naprawdę mamy tutaj jakieś pościgi, zdrady, piaski pustyni, morze, no czego sobie zapragniecie. No i do tego oczywiście gdzieś tam romans w tle. Tutaj mamy oczywiście kontynuację pierwszego tomu, no bo też w poprzednim no Lara zrobiła coś, Czego skutki no tutaj musi ponaprawiać. Wszystko się tutaj bardzo ładnie rozwiązuje. No ale też obawiałam się bardzo końcówki, ponieważ no, nie byłam pewna, jak to Daniel zrobi. Właśnie a propos też Lary. No, po przeczytaniu Walecznej Czarownicy obawiałam się jednak.
No, Waleczna Czarownica zakończyła się pięknie.
Tak. Mhm. No tak słodko-gorzko, no nie?
No, tak.
No właśnie, tutaj zakończenie mnie usatysfakcjonowało i naprawdę Wam polecam tą pozycję, bo była świetna, na pewno jak Królestwo Mostu było bardzo dobre, aczkolwiek nie wywarło na mnie aż tak dużego wrażenia, tak ta książka była już po prostu celująca, no. Dałam jej chyba 9 gwiazdek jednak.
Moją pierwszą książką przeczytaną był Niebieski las Grzegorza Bobina. O tej książce jest recenzja na naszym kanale, ostatnio się pojawiła.
Tak, podwójna.
Tak, dlatego tutaj nie będę się jakoś bardzo rozwodził na temat tej książki. Powiem tyle, że mi się podobała. Nie była to książka idealna, miała tam parę swoich takich delikatnych wad. Książka ta głównie stoi akcją, tu ciągle się coś dzieje. I z tych wad to na przykład opis całego takiego, no głównie bohaterów, o to mi tak bardziej doskwierało, że bohaterowie tu są tacy, nie powiedziałbym, że płascy, może nie aż tak, ale nie są tu jakoś tak dobitnie opisani. W tej książce mniej więcej mamy historię przedstawioną tak, czarodziej, który chce posiąść magię z całego świata, chce być takim największym, najpotężniejszym czarodziejem. No właśnie zwołuje wszystkich czarodziejów, żeby im te moce wszystkie odebrać. No i on chce tutaj rządzić wszystkim i wszystkimi. Mamy Królestwo Inis, które się tutaj stawia i tak dalej. Nie będę się tutaj za bardzo rozwodził. Jeśli ktoś jest bardzo ciekawy, co tam się tak bardzo dobitnie dzieje, to w recenzji o tym mówiłem. Tutaj tak tylko zakreśliłem. Książka ciekawa, podobała mi się i
No i mówiłeś, że przede wszystkim dużo akcji, tak?
tak, czekam na drugi tom.
Stoi akcją. No.
Tak, jestem bardzo ciekawy. Ta książka zakończyła się, tak powiem, nagle, niespodziewanie i no, drugiego tomu jestem naprawdę ciekawy, co tam się będzie dalej działo.
No to teraz ja, moja kolejna miłość, czyli Magik i Złodziejka fińskiej autorki. O tej książce też mówiłam co nieco właśnie w podwójnej recenzji. Mamy tutaj główną bohaterkę Minę, która jest złodziejką i przez no, pewien splot przypadków trafia do domu magika Toma i profesora Worowskiego, który jest z Polski. Ta książka to było niekoniecznie to, czego się spodziewałam. Ja w ogóle się tu bardziej no, myślałam o fantastyce, ale to jest taka, bym powiedziała, bardziej baśniowo-futurystyczna baśń, ponieważ też mamy tutaj właśnie taką magię rozumianą tak, jako magiczne sztuczki, trochę taka mechanika i nauka, bo właśnie Tom się tym zajmuje.
Czy on jest iluzjonistą?
Tak, i to jest właśnie bardzo interesujące. No i oprócz tego mamy też taką baśniowość, bo mamy takie nawiązanie do Ktoś nie wyciszył telefonu.
To twoje.
To pewnie ja. Do baśni o ołowianym żołnierzyku. Ta książka naprawdę mi się podobała. Był tutaj taki plot twist, którego się kompletnie nie spodziewałam. No ona w przeciwieństwie do wcześniejszej książki Kacpra, no nie stoi jednak akcją i no, ona jest tutaj taka bardziej wolniejsza. Mimo to naprawdę mi się podobała i Wam polecam, bo wydawnictwo Dwukropek naprawdę wydało świetną pozycję i już czekam na kolejny tom, który ma się ukazać we wrześniu. To tyle. I teraz po raz kolejny przechodzimy do Daniel L. Jensen, ponieważ przeczytałam Mroczne Niebo, które jest kontynuacją Mrocznych Wybrzeży. I te książki można czytać tak no, naprzemiennie, ponieważ mamy różne perspektywy. Jednak mimo wszystko radziłabym zacząć od Mrocznych Wybrzeży, ponieważ no, w Mrocznym Niebie mogą się pojawiać małe spoilery. Jednak muszę powiedzieć, że Mroczne Niebo było o niebo lepsze <laughs> od pierwszego tomu, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, czy sprawili to bohaterowie, ponieważ mamy tutaj właśnie do czynienia z Lidią, która jest właśnie taką uczoną i mieszka w takim mieście, które jest właśnie tak kreowane na takie imperium rzymskie. W ogóle ten świat jest tutaj taki właśnie rzymski, <laughs> właśnie nie imperialny, tylko rzymski.
Rzymski.
Oprócz tego jest też druga perspektywa, Kilian, który jest takim wojownikiem naznaczonym przez Boga wojny, ponieważ też mamy właśnie tutaj bogów. Oczywiście na krawędzi jest też wojna. Jak to w książkach Daniel L. Jensen, no losy tych bohaterów w końcu się splatają. Akcji było tutaj, powiedziałabym, na pewno więcej niż w pierwszym tomie i też bardziej polubiłam bohaterów. Romansu tutaj było, jak na Daniel, naprawdę mało, bym powiedziała.
O.
No i ta relacja też jest taka dosyć skomplikowana. No, ten tom mi się naprawdę podobał i czekam z wytęsknieniem na trzeci, czyli Pozłacanego Węża, który ma też chyba wyjść we wrześniu, <laughs> w marcu. I w tamtym tomie właśnie będziemy mieć chyba, z tego co wiem, właśnie te cztery perspektywy. No jestem tego bardzo ciekawa i no, czytajcie po prostu, bo warto. Daniel ogólnie i <laughs> uwielbiam.
Drugą książką, którą przeczytałem, była Droga do Wyraju i tutaj od razu mogę zaznaczyć, że Droga do Wyraju była lepsza od Niebieskiego Lasu. W tej książce mamy historię wąpierza Elgana, który trafia do pewnej wioski, gdzie dostaje zadanie, bo samozwańczy szaman przez swoje dziwne wybryki przywołał pewnego demona, którego Elgan będzie miał za zadanie odprowadzić, właśnie oddać pewnemu bogowi pod opiekę, bo ten demon jest jakby taki troszeczkę wyrzutkiem takim, bo on jest przeklęty i śmierdzi. Bardzo mocno śmierdzi.
Najważniejsze, że śmierdzi.
<laughs> Tak, no dlatego go inni bogowie nie chcą przyjąć, bo śmierdzi.
<laughs> Okej.
I
A to co tamten nie ma węchu? <laughs>
Nie wiem, no tamten jest taki litościwy, o, tak to ujmę.
A, okej, dobra.
No i właśnie ten nasz bohater musi tego demona odprowadzić do tego innego boga. A z drugiej strony ma też za zadanie tego samozwańczego szamana sprowadzić z powrotem do świata żywych. Bo ten szaman trafił do, powiedzmy, takich zaświatów.
Mhm.
No i po drodze właśnie bohater poznaje główną bohaterkę, której imienia zapomniałem w tym momencie,
To nie jest ważne.
ale ją poznajemy później, dlatego też nie będę się na niej jakoś tak mocno opierał.
Mhm.
No i właśnie z tą bohaterką przemierzają przez te wszystkie różne światy, wioski, miasta, żeby właśnie doprowadzić, wykonać te swoje misje. Po drodze też tam się wkradnie pewna dodatkowy wątek, że tak powiem, który będzie się ciągnął przez drugi tom, bo ta książka będzie miała drugi tom.
Gdzie? Okej.
Tak mi się wydaje, bo się zakończyła... Nie, na pewno będzie miała, bo zakończyła się tak, no, z zapowiedzią, że tak powiem.
Okej. I to są takie słowiańskie klimaty.
O tak, zapomniałem. Tak, ta książka jest właśnie oparta na takich słowiańskich klimatach, co mi się bardzo podobało i w ogóle to zacząłem czytać słowiańską mitologię, która jest o dziwo naprawdę ciekawa i dziwię się, że w szkole nie mamy jakoś, no, zapoznania się w ogóle z tą mitologią, ani trochę nie ma w szkole.
No, wiesz, mi się wydaje, że ona nie jest na przykład, nie wiem, nie chcę powiedzieć, że ona jest chaotyczna, ale na pewno nie jest tak uporządkowana, jak chociażby na przykład grecka. No nie, ale nie wiem.
No ja jestem jak na razie na Stworzeniu świata, które było całkiem ciekawe i dalej jeszcze nie czytałem, także, ale czytam i myślę, że jak przeczytam, to też się wypowiem.
Czyli widzę, że w sierpniu czytałeś polskich autorów.
Właśnie, samych polskich autorów, tak, bo mitologia też jest chyba polskiego autora.
No zależy jaką czytasz. <laughs> Nie, chyba nie Parandowskiego.
Nie, tak, tu gdzieś się okładka wyświetli, ale wydaje mi się, że to też jest polski autor.
Okej.
Także sierpień był polski, bardzo polski.
Tak, polski. Dobra, to teraz przechodzimy do mojego nieco mniej polskiego,
<laughs> Teraz książka, na którą się ja bardzo zachwycam, kocham tą serię i czekam na kolejny tom. Marta ma drugi.
który będzie już w październiku. Tak. Ja w sierpniu przeczytałam Sekret Xeina Laury Gallego. I to jest kontynuacja księgi Axlin, nad którą się już tak rozpływamy na tym kanale.
No.
Tutaj oczywiście mamy fantastykę, która skupia się w takim świecie, w którym no, jest opanowany przez potwory. Ludzie żyją w takich osadach, walczą z nimi. No i właśnie główna bohaterka Axlin, ona chciałaby zrobić coś więcej niż tylko jakby podtrzymać tą ludzką egzystencję i postanawia spisać taki bestiariusz, no ponieważ chce z tymi stworami jakoś walczyć. W drugim tomie akcja jednak już nie jest, nie mamy już takiego motywu drogi, podróży, ponieważ tu już jesteśmy w innym miejscu. No i też skupiamy się też nieco bardziej na innym bohaterze, co nie zmienia faktu, że tych stworów jest też tutaj dużo i w ogóle akcji i wszystkiego.
Tak.
No i ja te książki też polecam, oczywiście młodzieży, ale takim osobom, które właśnie Lubią fantastykę, ale nie bardzo czują się też z takimi rozbudowanymi wątkami politycznymi, jak to jest na przykład w przypadku książek Danielle L. Jensen.
To są bardzo proste książki, ale są naprawdę genialne.
Tak, fajnie są zrobione i tutaj no, też jest dużo tajemnic, sekretów, które rozwiązujemy i dowiadujemy się właśnie nieco więcej o tych bohaterach i samych potworach.
Tak.
Więc no, my polecamy i z niecierpliwością czekamy na trzeci tom, który ukaże się w październiku.
Oj, bardzo. Marta przesłuchała książkę, za którą ja szczerze raczej bym się nie zabrał. Mnie od takich książek odstrasza głównie grubość.
Grubość? Nie, nie.
Tak, to jest bardzo gruba książka.
Znaczy, tak, Wojna makowa Rebeki Kuang.
Wojna. Tak.
Znaczy, ja tu od razu powiem, że ja ich w sumie to nie byłam pewna, czy ja ją chcę czytać. Znaczy, koniec końców ją przesłuchałam, dzięki temu, że sobie weszłam na BookBeat. No i właśnie zobaczyłam tę książkę, no i sobie myślałam, no to okej. No bo tak to też nie wiem, kiedy bym ją w ogóle przeczytała i czy w ogóle bym ją przeczytała. No ale dobra, zacznijmy od tego, że mamy tutaj, pewnie już większość z Was wie, no ale trochę opowiadam o fabule. Nastolatkę Rin, która jest sierotą, no i tak naprawdę jest nikim, wychowuje się w takiej przyszywanej rodzinie. No i oni w pewnym momencie aranżują jej takie małżeństwo z no chyba z 3 razy starszym mężczyzną od niej. No, Rin jest obrzydzona i też wystraszona, dlatego no, ucieka się do nauki, ponieważ wie, że jej no, jedynym takim wybawieniem jest taka elitarna szkoła wojskowa, do której, no to nie jest żadną tajemnicą, dostaje się w końcu, chociaż no, jej droga była też trudna. No i właśnie ta książka jest podzielona na takie etapy, że ta pierwsza część to jest właśnie ta nauka w tej akademii, a potem to już są już takie stricte wojenne wątki. I co ja mogę powiedzieć? Chyba najbardziej podobała mi się właśnie ta część w tej akademii. Nie wiem, tak jakoś chyba najbardziej byłam zaangażowana. Aczkolwiek ta wojenna też nie była zła. To trzeba dodać, że no, ta książka jest bardzo brutalna i nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek chyba nawet czytała coś takiego, chyba że jakąś historyczną, no ale no właśnie. Tam to jest oczywiście wszystko uzasadnione.
Czyli raczej dla starszej młodzieży.
Tak, to na pewno. I bohaterowie też nie są tacy jednoznaczni, w sensie Rin, no ona się jednak zmienia podczas tej książki i no i wybory nie do końca są właściwe, to trzeba przyznać. No nie chcę mówić, że ona się staje zła, no bo no raczej nie, no ale aczkolwiek no ma jednak w sobie coś takiego, tą zemstę, która ją napędza. Co jest też ciekawe w tej książce, to my nie zawsze wiemy, czy ci bohaterowie rzeczywiście podejmują złą decyzję, czy nie. No bo przyznaj, że jest coś takiego, że ty czytasz jakąś historię i ty wiesz, że oni podejmują złą decyzję, no ale oni na przykład tego nie wiedzą, tak?
No, złą albo słuszną, no.
No a tutaj nawet ja nie byłam pewna, no bo i ta decyzja pociągnie za sobą konsekwencje i ta druga.
Więc to też było takie nieoczywiste. No ale mimo wszystko mam do tej książki takie mieszane uczucia, ponieważ no nie powiem, że to była taka moja historia. I szczerze powiedziawszy, no nie polubiłam Rin, nie przywiązałam się jakoś szczególnie do bohaterów, no i nie wiem, czy będę kontynuować, zwłaszcza że słyszałam, że no, w kolejnych tomach ona się robi coraz bardziej irytująca. Więc no ja jednak lubię, kiedy bohaterowie są do polubienia w książkach i kiedy mogę im kibicować.
No, najlepiej się tak przywiązać do bohatera.
No tak mam jednak. No i to u mnie jest tyle.
Czytałabyś tą książkę... Czy wzięłabyś się za tą książkę, jakbyś miała ją przeczytać, a nie przesłuchać?
Wiesz, szczerze to nie wiem. Ja na pewno <sighs> nie zamierzałam jej czytać, na pewno nie w najbliższym czasie, ale nawet nie wiem właśnie, czy bym przez nią przebrnęła, bo były też tam takie dłużyzny.
No. Ja się boję takich książek grubych, zabierać się za takie książki.
Mhm.
Chyba że ktoś powie, że jest zarąbista i na pewno warto ją przeczytać, to wtedy inaczej mam podejście.
No właśnie.
A jak tu jest tak niepewny, to raczej bym się nie brał.
Mhm. Co ciekawe, przeczytałam ją właśnie w tym dniu, kiedy oglądaliśmy Mulan.
Tak.
<laughs> Azjatyckie klimaty, aczkolwiek no ma, ale nie powiedziałabym, że jest podobna do Mulan.
Ma to gdzieś takie...
W sensie myślę, że są książki, które bardziej bazują na tej historii.
No.
To jest takie, no oprócz tego, że ona walczy, no ale nie udaje chłopaka ani nic takiego, więc nie.
Nie ścina włosów.
A wiesz, nie wiem.
Ja.
Ej, chociaż nie, ścina włosy. <laughs> To tak.
<laughs> Bohaterki uwielbiają ścinać włosy.
Tak, bohaterki uwielbiają ścinać włosy. Można by kiedyś nagrać filmik o bohaterkach, które <laughs> z motywem, które ścinają włosy w książkach.
Tak.
Ale dobra, nieważne. Teraz przechodzimy do twojej nieskończonej książki.
Tak. Książka, której nie skończyłem, to Intruzi, czyli drugi tom z serii Przewoźnik. Chyba tak.
To jest seria?
Tak, to jest seria. Tak mi się wydaje. Znaczy, nazwa serii jest po angielsku, także nie jestem pewien, co to znaczy. Ferrylerman? Coś takiego?
Ale ty mówisz teraz tytuł po angielsku.
Nie, to jest nazwa serii. Nieważne. Jeszcze raz. <laughs> Nie zagłębiajmy się w takie szczegóły. Zaznaczę od razu, że jeśli ktoś jest zainteresowany pierwszym tomem, to może sobie tutaj gdzieś przesunąć ten film, albo wyłączyć, bo tutaj będzie dużo spoilerów, przynajmniej tak mi się wydaje.
Albo wyłączyć.
I dobra, zaczynajmy. Tak, nie skończyłem tej książki, bo zaczęła mnie irytować. Doszłem gdzieś tak do połowy i no nie przebrnąłem. Piszę do Marty w nocy, że nie wiem, czy rzucić tą książkę, czy się męczyć z nią dalej. Marta mówi, że jak się mam męczyć, to lepiej nie.
No jak tyle już przeczytałeś, no to...
I także porzuciłem tę książkę.
Kacper niby zaznaczył, że do niej może kiedyś wróci, ale ja mu napisałam <laughs> w my face.
Tak, raczej się już nie wraca do książek, ale dobra.
Tak.
Ale dobra.
Muszę sobie ułożyć, co chcę po kolei. Dobrze.
No, że ci się zaczęło irytować.
Dobra. O ile pierwszy tom był naprawdę fajny, ta podróż głównej bohaterki Dylan z tym jej przewoźnikiem przez te zaświaty Tristanem była ciekawa, działo się tam co nieco, oczywiście ten wątek miłosny jakoś tu się rozrastał i no summa summarum gdzieś tam w podświadomości wiedziałem, że będzie to takie troszeczkę romansidełko. Ale no nie spodziewałem się, że w drugim tomie dojdzie do takich, powiedzmy, skandali, źle to nazwałem, ale no bardzo mnie to wkurzało. Gdzieś tak właśnie w połowie tomu tego drugiego pojawia się druga bohaterka i nasza Dylan robi się straszną taką zazdrośnicą, no inaczej tego...
Pojawiają się sceny zazdrości.
Tak, trzymają się za ręce, znaczy ten Tristan z tą drugą bohaterką, mają ku temu powód, bo jakby ich moc się wtedy zwiększa i no mają ku temu powód, patrzą na siebie i tak dalej. I to wszystko ta Dylan tak właśnie potęguje, że ja zazdrosna i tak dalej. To mnie bardzo irytowało i ogólnie cały ten wątek miłosny robił się takim strasznym, cholernym romansidłem. Rozumiem, że ktoś się w kimś kocha, ale no bez przesady.
No ja się nie wypowiem.
No dobrze. <laughs> Powiedzmy, że zaczynało mi to wszystko wadzić już od początku tego tomu, tej książki, ale jakoś myślałem, że to będzie troszeczkę w innym kierunku się rozwijało i jest tu naprawdę dość ciekawie poprowadzona ta akcja, bo oni trafiają do tego świata żywych, obydwoje, i powstaje jakby taka szczelina, przez którą do tego świata dostają się zjawy z właśnie świata umarłych i no, zabijają ludzi i oni mają tu za zadanie właśnie no, jakoś temu zapobiec.
Mhm.
I to było okej, ale właśnie jak się pojawiła ta bohaterka, to już przestało być takie okej. No i porzuciłem tą książkę.
No, wątki romantyczne czasem potrafią być irytujące.
Tak, bo książka byłaby, myślę, naprawdę całkiem fajna. Myślę, że gorsza od pierwszego tomu, ale dalej fajna, gdyby to nie doprowadził, ten wątek miłosny nie doprowadził do takich no, dla mnie lekkich skandali. No, nie podobało mi się.
No, takich kuriozalnych sytuacji, powiedzmy.
O, dokładnie tak. Także porzuciłem ten tom i no raczej do niego nie wrócę. Ale mówię, że może kiedyś wrócę. Ale nieważne, jest tyle ciekawych książek, że po co się męczyć?
No właśnie, nie, po co się męczyć z jedną, która ci się nie podobała.
Tak.
No i to było na tyle, tak?
Tak.
No, to my się już z Wami teraz będziemy żegnać. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy zamierzacie. No i oczywiście, czy film Wam się podobał. Zachęcamy też do subskrypcji naszego kanału i do polajkowania filmu. I do zobaczenia.